Cześć, tutaj Mount Brick! W dzisiejszym odcinku w Wielką Sobotę, w tym wielkosobotnim, specjalnym, świątecznym odcinku zrecenzuję dla Was również specjalny zestaw cztery zero pięć dwa siedem. Widzicie nawet tutaj komunikat Limited Edition. Jest to zestaw, który mogliśmy zdobyć na Lego Shopie przy zakupach, oczywiście za odpowiednią kwotę, którą ja spełniłem i dzisiaj mam okazję dzięki temu recenzować dla Was naprawdę fajny zestaw, w którym dostajemy taką sporą pisankę i dwa małe pisklaki. Mam nadzieję, że po ułożeniu zestaw mi się spodoba, ale to już się przekonamy później. Teraz pora otworzyć to pudełko. Tutaj to nawet myślę, że ta taśma bez pomocy yy, noża bez problemu powinna pójść. Zobaczcie. To trochę zaoszczędzimy też wtedy czasu. Jest instrukcja, jest także druga instrukcja i woreczków nie mało, nie mało, bo numerowane woreczki od jeden, dwa, trzy, cztery i pięć. Jeszcze nigdy nie spotkałem się, że był woreczek numerowany tak małej wielkości, ale co? Ale ważne, że e, jest tutaj trochę tych klocuchów do układania i mam nadzieję, że po ułożeniu będę miał o tym zestawie dobrą opinię, bo my właśnie widzimy się, gdy go ułożę. Oto zawartość, którą dostajemy w tym zestawie po jego ułożeniu. Są tutaj dwa kurczaki oraz jajko, pisanka. I właśnie od pisanki sobie e, zaczniemy. Powiem wam, to była naprawdę bardzo trudna budowa e, tej pisanki. Dużo takich powtarzających, powtarzających się elementów sprawiało, że trochę mnie ta budowa nudziła i, i wbrew pozorom małe, małe to jajko, a nie budowało się wcale tak e, krótko. E, mamy dwie wersje kolorystyczne, pozwólcie, że nie będę zmieniał, e, zmieniał na tą drugą, e, bo to jest bardzo mm, trudna robota. E, jest opcja właśnie, żeby, patrzcie, takie z, y, różowo-fioletowe te jakby mm, te płaskie elementy, e, ale jest także, także opcja, by e, był fiolet i e, kolor żółty. E, jest taka właśnie opcja też. E, no właśnie, co ja teraz zrobiłem? Otworzyłem to jajko. Właśnie o tym teraz chcę wspomnieć. To jajko bardzo się ciekawie otwiera. Jeszcze z taką techniką się nie spotkałem. Zobaczcie, tutaj każdy, e, każdy ten skośny element wchodzi w siebie i powstaje e, taka rozkładana pisanka. Świetny pomysł, naprawdę świetny, e, co mi się bardzo spodobało, idzie na ogromny plus dla tego zestawu, który będę chciał uwzględnić w ocenie końcowej. Natomiast teraz jeszcze muszę powiedzieć coś o kurczaczkach. E, jeden taki ciemniejszy i taki. Osobiście bardziej podoba mi się <clears throat> ten ciemniejszy, ten taki pomarańczowy. E, uważam, że jest bardziej kształtny, ten jest za to jakiś taki wyższy, ale też nie jest najgorszy. Obydwa mają taki dzióbek, to jest, e, to nie jest taki klasyczny element serka, e, to jest taki bardziej daszek, który do środka schodzą e, dwa takie opadające części, dwie takie opadające części. E, mamy także skrzydła, e, obydwa i u tego pisklaka, i u tego e, są to skrzydła zbudowane na tej samej zasadzie, tylko użyte inne odcienie tych samych klocków. E, z przodu także jest pokryty płaskimi elementami, które e, imitują e, taki bardziej pierz, może, z, może nie, Nie do końca właśnie e, pióra. No i e, ma on, mają te kurczaki także nogi trochę za duże. To nogi uważam trochę za duże i w ogóle mimo że te nogi są duże, to i tak jest ciężko ze staniem, e, więc może to jest jakieś wytłumaczenie, że po prostu gdyby były jeszcze mniejsze, to mógł być jakiś z tym problem. To już koniec dzisiejszego wielkanocnego odcinka. Mam nadzieję, że spodobał Wam się zestaw, który do Was prezentowałem. E, chciałbym tutaj wydać ocenę e, punktami. Naprawdę nie widzę tutaj większych wad. E, może ewentualnie wygląd tych kurczaków od dołu, mm, ale to już o tym wspomnieliśmy przed chwilą. E, dlatego myślę, że chciałem wydać ocenę dziewięć na dziesięć. Polecam Wam ten zestaw. E, świetna pisanka, do pisanki nie mam żadnych, kompletnie żadnych e, zastrzeżeń, bo jest naprawdę fajnie zrobiona. E, e, no wiadomo, tutaj może mógłbym się doczepić, że na przykład tutaj nie fajnie jakoś wchodzi, ale to e, tego się lepiej zrobić nie dało. E, a pisklaki mm, jakoś tak uważam, że mogły być jeszcze odrobinę bardziej dopracowane, ale nie wiem, fajne takie te duże oczy, śmiesznie wyglądają. Dobra, ja już was żegnam, wesołych świąt, widzimy się jutro e, w odcinku, w którym złożę wam życzenia, a także jeszcze w poniedziałek i wtedy skończymy sobie świąteczny maraton. Pa!